Siemano, w dzisiejszym materiale przetestujemy sobie najlepsze wytrawne naleśniki. Zobaczymy, czy są warte swojej ceny i polecimy do przymierzalni. Restauracja ta ma ocenę cztery przecinek dwa, ponad tysiąc pięćset opinii. Wybraliśmy naleśnika, w którym mamy kurczaka, czerwoną cebulę, liście szpinaku, suszone pomidory i sos czosnkowy. Kosztuje on dwadzieścia cztery czterdzieści. Jednego wzięliśmy na normalnym cieście i na cieście bezglutenowym. Czas oczekiwania to jest piętnaście minut. Tak oto wygląda lokal z zewnątrz. Lokal w środku tak oto wygląda. A więc tak oto prezentują się nasze naleśniki. Tutaj mamy naleśnika, który ma normalne ciasto. Miło nam, że zrozumiesz. Nie, że zamawiasz. Miło nam, że zamawiasz. A tutaj mamy z glutenem.
Bez glutenu.
Znaczy bez glutenu, tak. I uśmiechnij się. Dobra. Pierwsze co, to mocno poczułem sos czosnkowy. Teraz patrzymy jakiś kawałek z kurczakiem. Kurczak tutaj jest bardzo fajny. Ocena tego naleśnika sześć i pół. Wolałbym, żeby on był bardziej jakoś przypieczony naleśnik, ale nie jest źle. Ten bez glutenu jest po prostu trochę ciemniejszy. No i są też fajnie wypchane w środku. Jeżeli ten materiał wam się podobał i chcecie więcej takich testów, zostawcie tutaj łapkę w górę i napiszcie, co następnego mam przetestować. Do zobaczenia już jutro.